Siema pizdy i skurwiele. Dzisiaj jesteśmy w tym oto pięknym garażu i ja będę próbował flat challenge, czyli wszystkie triki, które potrafię na flacie spróbuję. Już od razu mówię, że dwóch nie zrobię, takich jak te, bo jestem za słaby, ale resztę możemy sobie obczaić sobie, tak cyknąć sobie.
Fucking hate them. Dobra, było. Dobra, było, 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 było. Było, było, było. Było, było, było.
Think you made some, think you got me, bitch. Thought we would be some. I've been running, running around, I've been fading. For no reason, bitch. For no reason. I could buy you the whole world, get you whatever you want. I've been thinking about you, girl. I've been thinking about the cost. I've been thinking about you. I know the same for me. I know you find some what's it supposed to be? I think way back when it was you and me. Can I say that?
Coś?
Can I say that? I've been popping hella perks, I know you hate that. Yeah, I was trying to make it work, but I can't make that. I don't feel too alive, too alive. Can't compare, can't compare, that I die. I've been in another one, I'm way too high.
Było. O chuja było widać, no.
Next time, can I do better? Can I? Think you made some, think you got me, bitch. Thought we would be some. I've been running, running around, I've been fading.
Było.
Pamiętajcie dzieci, nawadniajcie się. Dobra, ogólnie zdjąłem bluzę bez gorąco. I teraz jak zrobię z pierwszej bar whipa, to zostawiacie suba z dzwoneczkiem, lajka i piszecie Szymon Wojtak gay. Lecimy.
Było. Rozbił głowę na skateparku. Teraz do bara. Było, było, było.
Ogólnie to już więcej trików nie zrobię. Wyszło w miarę git, wyszło lepiej niż myślałem, że pójdzie i w miarę szybko poszło, bo nagrywaliśmy chyba około pół godziny. I ostatnia próba inwardu na pożegnanie, pozdro.
Siema. Patrzcie, rampę wynalazłem, patrzcie to.
Kwaser.
Pozdrawiam Loczu Sysy, Sebu Sysysy, wszystkich Team Riderów oprócz Szymona Wojtacha, bo to nie jest Szymon Wojtach, tylko pozdrawiam SC Santa Claus.